Siemanko, witam Was w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że Wasz dzień dzisiaj mija bardzo dobrze. Mamy dzisiaj wtorek, 17 grudnia, godzina praktycznie 12. Ja się będę zaraz zbierał na trening, ale jeszcze przed tym Wam opowiem mniej więcej, co się teraz u mnie dzieje. Ogólnie ostatni tydzień miałem troszeczkę zalatany i też troszeczkę treningi mi się musiały przesunąć, ponieważ normalnie mam środy wolne, w czwartki trenuję, w czwartek nie mogłem trenować w zeszłym tygodniu. I wyszło tak, że musiałem po prostu zamienić treningi, muszę teraz trenować 5 dni pod rząd. To znaczy dzisiaj jest ten ostatni piąty dzień i jutro będę miał w końcu przerwę. No. Ja sobie dzisiaj już ogarnąłem w sumie pranie, troszeczkę mieszkanie zacząłem ogarniać się, pakować, ponieważ jutro jadę, wracam do domu na święta. Gdy wy to oglądacie, to już pewnie jestem w domu. Byłem też troszeczkę przeziębiony przez ten weekend, jeszcze troszeczkę mnie trzyma, ale ogólnie już jest dużo lepiej. Co więcej, doszło mi troszeczkę nowych książek, które wam zaraz pokażę. I cóż, będę się zbierał na trening i zobaczymy się pewnie wtedy na treningu. Dobra, tu jak widzicie jest kolekcja monsterków. Te wszystkie są 0, ten jeden jest nie 0, ale po prostu on jest najlepszym monsterkiem, dlatego sobie czasem na nie pozwalam. Wracając do książek, przyszła mi ostatnio taka oto dietetyka żywienie zdrowego i chorego człowieka i dopiero co ją zacząłem, bo jestem dosłownie na tej 50. stronie, nawet nie. I póki co jest fajnie, fajnie, fajnie ma spis treści, fajnie to wygląda, ale będę mógł więcej powiedzieć, jak przeczytam. Zamówiłem sobie też dwie książki z Altenberga. Radek Kotarski, Włam się do mózgu. To jest ogólnie taka książka, w której tak jakby jest tłumaczone, w jaki sposób efektywnie się uczyć, co szczerze mówiąc mi się przyda i stwierdziłem, że przetestuję, bo dosyć dobre recenzje ma. 100 tysięcy sprzedanych egzemplarzy chyba, właśnie o, ponad. Także no coś jest na rzeczy. Także zobaczymy. Jest dosyć krótka, duża szczęka, także myślę w parę dni ją przeczytam. I tu mam też jeszcze taką książkę, która niedawno wyszła, Zdolny do wszystkiego Tomasz Działowy. Ogólnie to jest taka osoba, którą jakoś tam śledziłem już od jakiegoś czasu, jak kiedyś w sumie grałem sporo w gry, to oglądałem jego gameplaye. O w ogóle on przeszedł taką w sumie dosyć mocną przemianę, jeśli chodzi o wizerunek. No i jestem ciekawy, w sensie akurat to mi się przyda, bo to jest właśnie o social mediach. Także no, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się sprawdzi. No. Tu jeszcze mam fizjologię, ale to już ją przeczytałem, to widzieliście pewnie. Tylko będę sobie robił jeszcze notatki z niej i muszę najważniejsze rzeczy notować. To sobie ostatnio robiłem, czekajcie, zaraz wam pokażę. Właśnie z biochemii. Mieliśmy zaliczenie. Czytałem tam tej biochemii, trochę tych notatek wyszło, takich najważniejszych. I no, tak to wygląda.
A zapomniałem powiedzieć, że szczerze mówiąc to już od jakichś tam 4 lub 5 dni nie działa winda i muszę sobie śmigać na sam koniec prawie na 8. piętro po kilka razy dziennie. No, także gdy byłem na redukcji, to ta winda działała. Gdy jestem na masie, teoretycznie na masie, to ta winda nie działa. I ogólnie przez tą chorobę utrzymuję cały czas praktycznie wagę, bo ważę jakieś 76,5 kg. Dzisiaj rano tyle ważyłem. Forma o dziwo się jeszcze poprawiła. Także no, ale też nie czuję głodu ani nic, więc no, nie ciągnie mnie do jedzenia. Także spoko, niewielki surplus i będzie ok. Torba. No i ogólnie mamy tak piękną zimę, że jest już 17 grudnia, śniegu nie ma, a jest w Krakowie po 10 stopni. Teraz jest 6 akurat, no ale to i tak jak na tą porę roku, to jest sztosik. No mi to osobiście nie przeszkadza, <laughs> mogło być i 20, bo ja nie lubię zimna. Ale no na te święto mogłoby spaść trochę śniegu. Trzeba jeszcze wrzucić jakieś... Oj, czekajcie. Trzeba jeszcze wrzucić jakieś story na Instagrama. Ale ogólnie nie mam weny zbytnio ostatnio, także no, nie będzie nic kreatywnego, będzie otwieranie monsterka. Ten monster jest najlepszy.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
I ogarnijcie jaki fart, czekajcie. Włączę wam samowyzwalacz. O. Drugi raz w tym bloku znalazłem kasę. I to dosłownie przed moimi drzwiami do domu. Drugi raz dwie dyszki, wtedy to było pod windą. Tak się prezentuje kolacja, postanowiłem, że sobie zamówię. Ogólnie czekałem półtorej godziny, więc no już jest półtorej godziny po treningu. Ale cóż, nie chciałem się nic robić, także mamy tu kurczaka po wietnamsku, ryż, surówkę i też musiałem domówić, że mi w ogóle przywieźli, więc sobie zamówiłem 3 sajgonki. No, także luks. No i mamy już kolejny dzień, wczoraj już nic nie nagrywałem i tak na zakończenie postanowiłem, iż dam wam kilka takich porad, jak nie przytyć święta lub jak przytyć niewiele. I nie wiem, ile ich będzie, także nie będę wstawiał żadnych numerów i tak dalej. Po pierwsze to mentalność. Nie nastawiajcie się tak, że teraz święta, to możecie sobie całkiem odpuścić, tylko musicie wszystko spróbować i tak dalej jeść praktycznie do pożygu. Jedzcie to, na co macie ochotę, ale w takich umiarkowanych ilościach. Gdy już czujecie, że jesteście syci, to nie dociskajcie, nie wiem, kolejnym ciastkiem czy tam inną porcją, kolejną porcją danej potrawy.
Starajcie się też wybierać takie zdrowsze alternatywy, czyli nie wiem, zjedzcie jakąś rybę, gdzie jest białko i tak dalej na początku, to też sprawi, że będziecie bardziej syci i ogółem mniej zjecie. Kolejna rzecz to nie zapominajcie o ruchu. Prawdopodobnie będziecie mieć teraz sporo czasu wolnego, więc nie siedźcie tylko w domach, tylko wyjdźcie tu na spacer, tu możecie pójść na trening, tu możecie ogólnie się coś poruszać. Gdy nie będziecie ciągle siedzieć, to zawsze spalicie troszeczkę tych kalorii dodatkowo, co przełoży się na to, iż wykreujecie mniejszy surplus, czyli mniej przytyjecie. Kolejny punkt to nie siedźcie ciągle przy stole, tylko też od niego wstawajcie. Pochodźcie, poruszajcie się, ponieważ jeśli będziecie siedzieć, nie wiem, dajmy na to 4 godziny przy stole, no to nawet gdy nie będziecie głodni, to sobie coś będziecie podbierać. A gdy wstaniecie, poruszacie się, ten apetyt może Wam troszeczkę minąć. Też pamiętajcie, że jeśli jednego dnia polecicie zbyt grubo, że tak powiem, to też nic się nie stanie. Gorzej, jeśli to się przeciągnie, dajmy na to przez tydzień, czy tam do Sylwestra i całkowicie odpuścicie przez ten tydzień, czy tam dłużej, no to wtedy troszeczkę ciężej będzie Wam to nadrobić i możecie troszeczkę więcej nabrać masy. No i cóż, wydaje mi się, że to będzie na tyle w tym materiale. Standardowo, jeśli materiał się podobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. My natomiast widzimy się w następnym materiale. Pozdro.